Siema, jestem satjoW, a w tym filmie ocenimy sobie teksturpaki youtuberów typu mm, Fuzi, Elmordo, Fomi i inni. Jak na razie mam tylko od nich, ale będzie ich więcej spokojnie. Teraz robię takie pstryki, będzie zaraz ich więcej tutaj. No więc y, teraz są już, jest już więcej teksturpaków. Zaczniemy od teksturpaka Fomiego y, na piętnaście tysięcy subskrypcji. A więc y, to tutaj to fajne jest, fajne wszystko. Nie no, a tak serio to cegiełki, fajne wszystko. No, przejdźmy może do Bedwarsów. A więc na Kokscrafcie mm, będę testował. To jest wełna. Niszczenie jest zwyczajne, niezmienione. Wełna jest y, spoko, ma kontury. Czy jak to tam się nazywa? A ja mam laga. Okej. Okay. Przecież ja klienta nawet nie mam. Dobra, dobra. Mieczyk jest y, taki... Hmm. Jakby to powiedzieć, ma takie zakończenie, takie... Każdy mieczyk jest taki sam. Wełna też. Tylko po prostu kolor się zmienia. Mm, tutaj łóżko. Ej, to jest stary teksturpak, dobra. Trudno. Ale łóżko jest takie jak, jakby niebo. Nieba nie włączyłem i nie będzie. Dobra, partikle włączyłem. T N T niezmienione. Chyba. Tak mi się wydaje. Wskaźnik y, nawet okej, ale do Godbridge'a nie bardzo. Żelazo i złoto mają taki sam kształt, tylko się różnią kolorem. Długie miecze to tego nie znoszę. Coś mi internet świruje. Aha. O co chodzi?
Nie. Nie ma soju. Nie ma sojuszy. Um, co tu jeszcze powiedzieć? Okej. Czy dodaję F P S-ów? Raczej nie, bo ma tutaj właśnie szczegóły duże. Dużo szczegółów. Nie jest taki smooth. Więc raczej nie dodaję F P S-ów. Nie umiem Godbridge'a. Serca są mm, no takie czerwone, jakby niezmienione, ale jest różnica. Nie wiem, jak to wyjaśnić. No, teksturpak jest y, dobrze zrobiony i właśnie idealny do Bedwarsów. Particlesy też są fajne. O, diamenty, diamenty się podobają. Właśnie się sugerowałem nimi. I diamenty mi się bardzo podobają. Mm, zbrojki. Hmm, nie wie, nie wiem, czy są zmienione. O nie. Dobra. Teraz jest y, teksturpak od Franewewe. A więc dużo, bardzo dużo zmienione jest. Nawet nie wiem, co to jest. Dobra, nie wiem. Mm. Wełnę. Taka typowa, jeżeli chodzi o teksturpaki do Bedwarsów. Mieczyk jakiś taki zgniły trochę. Nie wiem, o co chodzi. No ale też, też, ma, też jest duży i ma kształt właśnie taki jak u Fomiego. O nie, naprawdę. Yy, ogólnie przeszedłem na Craftplay i z tego, co widzę, drewno jest nawet fajnie zrobione, ale jest zbyt dużo szczegółów, przez co właśnie może lagować, jeżeli chodzi o F P S-y. Mm, więc drewno wygląda tak. No fajne, fajne.
U mnie drewno trochę beznadziejnie wygląda. To się prawie nie zmieniło, a jest więcej szczegółów, a to jest takie, no, trochę głupie. A więc mieczyki, tak jak mówiłem, są drewniane, jest taki trochę zgniły jakby. Więc no. Kto to zjawa? Nie wiem. Dobra. Mm. Okej. Nie wnikam w czat. Dobra, tutaj wełna. A właśnie, niszczenie jest takie jak... takie normalne, niezmienione. Szkoda trochę, bo lepsze jak jest zmienione moim zdaniem. Wełna jest taka jak właśnie w większości tekstur paków na Bedwarsy. Mm. T N T jest zrobione jakby w Paincie, sorry, ale ten napis. Zresztą zaraz wam pokażę. Zaraz. Aha, dobra, to to jest taka czcionka, nie, nie zauważyłem. To jest jak blok miedzi. Ej, serio. No, skillami to dodało. O nie. Dobra, specjalnie to było. Okej, myślę, że możemy przejść do kolejnego teksturpaka. Kolejny teksturpak jest od Elomordo. Mm. Jest on smooth, tak jak Fuzi mówił. Zgodzę się bardzo. Zobaczcie, bloki wełny są super. Mm, błyskawica jest. Właśnie tym się zainspirowałem w moim teksturpaku, tylko że minki zrobiłem. Wskaźnik jest yy, szczerze taki sobie. Mógłby być na Godbridge'a czy coś zrobiony. O, niszczenie jest super. Niszczenie jest właśnie super zrobione. Yy, wszystko jest takie smooth, co dodaje F P S-ów dużo. Łóżko jest zwyczajne. Przynajmniej mi się tak wydaje. O nie. W sensie zwyczajne, że niezmienione. No dobra. Co do serc, są niebieskie i właśnie to jest super.
Yy, jedzenie ma jakby bewsztyk. Nie wiem, czy to jest bewsztyk, ale no podoba mi się. A zbrojka to takie tarcze jakby. Więc no faj, fajny teksturpak. Ocena dziesięć na dziesięć, a ocena u Franewewe yy, to osiem na dziesięć. Tylko właśnie w sumie to dziewięć i pół na dziesięć u Elomordo, bo zbyt smooth. Zbyt, w sensie może ma to plusy, na przykład F P S-y, ale trochę zbyt bardzo smooth. Dobra, prze-, więc przechodzimy do kolejnego teksturpaka. Jest to Fuzzy Pack. Mm, wełna ma konturki, które się łączą właśnie i to jest super. Popatrzcie, tak jest normalnie wełna, a tak jest złączona. Mm, wskaźnik jest jak do robienia Godbridge'a. Godbridge'a. Serce mm, czerwone takie, nie wiem, nie wiem jak je opisać, ale są na-, nawet fajne. Łóżeczko jest takie jak, y, u mnie, tylko że właśnie ze skinem Fuziego. Mm, więc właśnie super. Złoto jest jak u Fomiego i żelazo, czyli no, mieczyki są podobne jak u Fomiego i, i Franewewe. W sensie kształtem są podobne, ale jednak jest różnica, mm, trochę większa. I właśnie to jest super. Wskaźnik jest jak do Godbridge'a, a y, ten, y, bloki się łączą, co jest właśnie mega super. Ja to chciałem zastosować u mnie, ale u mnie nie ma kontur. Jeszcze będzie zmieniany tekstur pack, ale nie wiem czy aż tak. Mm, więc jeszcze pójdźmy po emeraldy. Aha, emeraldy no są takie trochę zwykłe, ale zmienione. Zmienione są. Widać nawet. Albo mi się wydaje, bo ja nie wiem.
A diamenty... Yy, sprawdźmy. Dobra, więc diamenty są czerwone. Podobne do fo- od Fomiego, ale są czerwone właśnie i bloki diamentowe też są czerwone. Okej, takie, takie jakby rubin. Więc no, diaksy mi się podobają. Drewno ma paski takie no typowe jak w teksturpakach. Szkło jest przeźroczyste. Szkło właśnie zmieniłem u mnie. Jest tak, takie samo jak u Fuziego. Ej, dobra, bo ja oceniam ciągle teksturpaka. A teraz y, pomocy jak stąd wyjść. No, więc muszę jednak y, skoczyć. Ocena teksturpaka Fuziego jest ym, dziesięć na dziesięć. Bardzo mi się podoba, naprawdę. I jeszcze właśnie te łączone bloki są mega super. Więc podsumowując, wszystkie teksturpaki mi się podobały, ale wyróżniam teksturpaka od Fuziego. Yy, Fuzi, miałeś naprawdę dobry teksturpak. Serio. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Możecie zostawić suba, łapkę w górę i co tam jeszcze chcecie. Nie zmuszam do niczego oczywiście. To już jest wasza, wasza decyzja. Więc to by było na tyle. Pa, pa.